Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Miedzią Legnica. Jest z nami trener drużyny gości, pan Dominik Nowak. Panie trenerze, prosimy o komentarz do spotkania.
A ja myślę, że spotkanie na takim wysokim poziomie, jeżeli chodzi o sposób gry. Sposób gry w piłkę, tak? Żaden z tych zespołów nie bał się. Potrafił wychodzić i z wysokiego pressingu i konstruować ciekawe akcje ofensywne, jeżeli chodzi o tę jakość sportową. Dużo bramek na koniec, oczywiście wygraliśmy, ale to już nie ma znaczenia. Wiemy, że spadliśmy. Nie będę tu oceniał, czy to stało się zasłużenie, czy nie, bo od tego zawsze jesteście wy jako dziennikarze i oczywiście będziecie mówić w różnych aspektach o tej Miedzi. Tej Miedzi, która momentami była rzeczywiście i romantyczna, szalona, ale uważam, że te 2 lata, które spędziłem w klubie, to był dobrze wykorzystany mimo wszystko czas. Oczywiście nie jest happy endem, 40 punktów spadamy, ale to jest sport, to jest życie. Dzisiaj mogło być wiele klubów też na naszym miejscu, wielu trenerów. Ja na pewno jutro wstaję, stałem się przez ten czas też, nie ukrywam, my wszyscy zresztą i klub Miedź Legnica bogatszy o doświadczenia, a to co najważniejsze, przede wszystkim wiemy dzisiaj jeszcze ile pracy nas czeka. Powtarzam, wiemy ile tej pracy nas czeka. Myślę, że też trzeba pochwalić tutaj piłkarzy przez cały ten okres. Pamiętajmy, że Miedź też się borykała ze swoimi problemami. Mówię o zespole, który w dobrym momencie, jeszcze pamiętam, tu przegrywaliśmy 2-1 też po niezłym meczu, ale w takim dobrym momencie straciła najważniejszych piłkarzy. To też pokazuje, że będąc w Ekstraklasie jeszcze musisz mieć nie tyle więcej wartościowych piłkarzy, co być przygotowanym na takie sytuacje, na ten niekiedy taki, powiedzmy sobie, plan B. Ale wychodziliśmy z tego, zabrakło myślę, że też w trakcie tego sezonu troszeczkę szczęścia. Ja się podpiszę pod jednym na pewno i tego mi nikt nie zabierze. Nie mieliśmy meczu jako zespół, w którym tak naprawdę będąc zdecydowanie słabszym wygrywaliśmy.
Nie mieliśmy takiego spotkania, w którym ratowały nas słupki, poprzeczki i dzisiaj to był mecz, tak jak mówię, w którym chcieliśmy wygrać i Wisła, i my stworzyliśmy fantastyczne widowisko. Dla kibiców myślę, że dobra promocja też dla Ekstraklasy. Takie mecze muszą być częściej i jestem za tym, żeby taki styl zawsze prezentowały zespoły. Co do jednej takiej rzeczy, której chciałbym powiedzieć, które myślę, że łączą Wisłę i Miedź, to jest to, jak Wisła się znalazła na skraju przepaści i gratuluję waszemu prezesowi i całemu klubowi też tutaj w Krakowie, że wyszła z tego wszystkiego, bo wiadomo, macie też fantastycznych kibiców, my w Legnicy również i warto dla takich kibiców grać, także brawo, gratulacje. A mówię dlatego, że wspólne, ponieważ my też może teraz nie jesteśmy nad przepaścią, ale też będziemy znów musieli się podnieść. No i to jest piękne właśnie w piłce, to nie to, jak jesteś tylko i podnosisz puchary, ale jeżeli chcesz walczyć dalej i wytrwale dążyć do swoich celów, które chcesz realizować. To wszystko może za długo, to wszystko życzę wszystkim dobrej niedzieli. Jeżeli Państwo macie pytania, oczywiście na koniec, jako że to był mój ostatni mecz w Ekstraklasie, a zobaczymy co dalej, to proszę śmiało zadawać pytania.
Grzegorz Wojtowicz.
No ja właśnie trochę chciałem zadać pytanie, to co dalej, bo tak z jednej strony troszkę tu brzmiało tak, jakby się pan żegnał, z drugiej strony mówi pan o dalszej pracy i zbieraniu doświadczeń. Czy wie pan już, jaka jest pana przyszłość, czy zostaje pan w Miedzi na przyszły sezon?
Dużo rozmawialiśmy oczywiście z właścicielem jeszcze nad tym, zresztą rozmawiamy codziennie, można powiedzieć, i to dobrze, bo to jest dobry kierunek, ale też chcę tutaj powiedzieć, że klub zawsze mi dawał wsparcie. To też jest świetny kierunek dla klubów, żeby, znaczy nie zwalniać trenerów, bo dzięki temu jestem, może jak mnie zwolniono, mnie by tu nie było, nie wiem, nie będę się nad tym już w tej chwili zastanawiał. Gestia właściciela zawsze była jedna. Podpisał długoletni kontrakt, chciał ze mną pracować i darzył mnie dużym zaufaniem. On, kibice i zresztą całe środowisko legnickie. Natomiast zadał pan oczywiście pytanie, ja myślę, że w najbliższym czasie zawsze wyjaśni się. Ja nie będę tutaj mówił, czy chcę, czy nie chcę pracować. Zawsze w tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, znów zaczynamy od zera i ważne, tak jak podpisując kontrakt z Miedzią, będąc, pamiętam, na pierwszym spotkaniu, praktycznie po 5 minutach wiedzieliśmy, w którym kierunku iść, ale nikt z nas nie powiedział, że musi coś być na pewno, więc teraz też musimy wiedzieć, w jakim kierunku Miedź ma iść, w jakim mamy obszarach działać, jeżeli chodzi o budowę zespołu. I wierzę w to oczywiście, że będę pracował, to też nie ukrywam, bo nie tyle mam coś do udowodnienia, co trzeba tą ciągłość zachować. Dlatego jestem gotowy, jeżeli pan by zapytał, czy nie jestem gotowy jako trener podać się następnemu wyzwaniu pracy w Legnicy. Tak, tak, tak jak mówię.
Wiem natomiast, że zawsze są te dwie strony i to też wiecie sami doskonale, to jest ważne, żeby te dwie strony ze sobą wspólnie działały, bo jak jest inaczej, to wiemy, jak to się zawsze kończy.
Witamy Państwa po krótkiej przerwie. Gościem drugiej części konferencji prasowej jest trener Maciej Stolarczyk. Panie trenerze, prosimy o podsumowanie spotkania.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nie wiem, czy naprawię to. O. Byliśmy świadkami dzisiaj szalonego meczu, bo tylko tak można skwitować to, co zobaczyliśmy dzisiaj na boisku. 9 bramek to na pewno coś, co zdarza się rzadko. Ale to trochę tak jak ten ostatni nasz sezon, który właśnie minął, był szalony i myślę, że nie będę koncentrował się za bardzo na tym, co się zdarzyło dzisiaj, ale na tym, co się zdarzyło przez ten cały sezon, bo to trochę takie odzwierciedlenie tego, czego mieliśmy okazję być świadkami. I chciałbym w tym miejscu podziękować ludziom, którzy mieli wpływ i odcisnęli piętno na tym, że jesteśmy nadal w Ekstraklasie i swoją postawą pokazali, że nie ma rzeczy niemożliwych. Zacznę od kibiców, bo dzięki nim w tym trudnym momencie klub dostał mnóstwo energii i nie tylko energii, ale to była ogromna nobilitacja móc być częścią takich kibiców. Moim współpracownikom oraz całemu klubowi, który miał, ludziom, którzy mają wpływ na to, że mogliśmy się przygotowywać do tego sezonu i byliśmy cały czas w tym sezonie obecni. No i przede wszystkim piłkarzom, bo mam ogromny szacunek za tą postawę, którą pokazali w tym sezonie i myślę, że tą postawą zasłużyli sobie na te słowa i na to, co zdarzyło się po meczu, w jaki sposób kibice im dziękowali, bo myślę, że dali z siebie tyle, ile w tym momencie mogli, a myślę, że ich postawa może być wzorem dla wielu ludzi do tego, w jaki sposób postępować w trudnych momentach. Także dziękuję wszystkim za ten sezon. Ja osobiście dziękuję też rodzinom moich piłkarzy, bo to był trudny sezon również pewnie i dla nich, dla wszystkich podziękowania. Także dziękuję za to, czego byliśmy częścią i za to, co ci ludzie zrobili dla tego klubu. Mam nadzieję, że kolejny sezon to będą już tylko i wyłącznie cegiełki wkładane na to, żeby ten klub był coraz silniejszy i powoli, ale sukcesywnie budowany i stabilnie prowadzony.
Dziękuję bardzo. Trener jest do Państwa dyspozycji. Michał Trela.
Chciałbym spytać, czy jakieś kolejne decyzje personalne już zapadły, bo wiemy, że Sławomir Peszko powiedział dzisiaj, że wraca do Gdańska. Wiemy już oficjalnie, że Matej Palčić odchodzi, no ale czy coś jeszcze wiadomo już dzisiaj?
Nie, na dzisiaj rzeczywiście to są dwaj piłkarze, którzy nie zaczną z nami przygotowań, czyli Matej i Sławek. Podziękowałem, drużyna im podziękowała teraz właśnie po spotkaniu, także tych zawodników nie zobaczymy w przyszłym sezonie w naszych szeregach. I to są na dzień dzisiejszy jedyne decyzje. Myślę, że w najbliższe dni dużo, dużo tematów rozwiążą, tak to nazwę, i będziemy mieli więcej jasności w najbliższych dniach. Na dzień dzisiejszy to tyle decyzji, które zapadły, bo w przypadku Sławka to była decyzja związana z jego macierzystym klubem.
Michał Trela.
To jeszcze chciałbym spytać o ten pomysł z Kamilem Wojtkowskim na prawej obronie. Zaskakujący, nietypowy. No skąd się wzięło i czy to było jakieś takie sprawdzenie, czy on w przyszłym sezonie może na tej pozycji grać częściej?
Tak, no nie ukrywam, że na tej pozycji w tej chwili miałem mniejsze pole manewru, takie nazwę, ponieważ Matej ma kontuzję nadal. Łukasz Burliga od 2 dni trenuje z zespołem, także nie chciałem go dzisiaj wystawiać od pierwszej minuty. Dlatego też zdecydowałem się na takie rozwiązanie, bo również przyglądam się temu, co może się zdarzyć w przyszłym sezonie. Wiadomo jest, że przepis wprowadzony obliguje zawodnika młodzieżowca do gry w pierwszej jedenastce, dlatego też szukam optymalnych rozwiązań.
Skoro nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy i do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Dziękuję Państwu, dziękuję serdecznie za to, że byliście z nami. Do zobaczenia.